Cześć, z tej strony Honorata Skarbek. Jakiś czas temu ruszyła akcja askHonorata, w której mieliście za zadanie zadawać mi pytania, po czym wybraliśmy dziesięć najciekawszych, na które dzisiaj Wam odpowiem.
Wykonałam cały plan za ciebie, zrozumiałam wszystko, czego nie wiem. Odnalazłam miejsce w nim dla siebie. Mój cel. Nie mogę ci dać
Czy to po prostu nie wyjdzie?
to już wiem.
Z lat mojego dzieciństwa pamiętam telewizor Elektron, który był kupiony po długim wyczekiwaniu i po dużych trudach. Radość z jego oglądania jest nie do opisania. Te kolory. Co ty pamiętasz z lat swojego dzieciństwa, zdobyte z wysiłkiem i po długim wyczekiwaniu? Pamiętam, że jedną z takich rzeczy, które bardzo, bardzo chciałam mieć i byłam jedną z nielicznych osób, która nie miała tej właśnie rzeczy, był telefon komórkowy. Niestety moi rodzice nie mogli pozwolić sobie na to, żeby mnie w taki telefon zaopatrzyć, stąd też mm, odkładałam sobie każdą możliwą złotówkę na to, aby ten telefon sobie kupić. Moje zbieranie na, na swoją pierwszą komórkę trwało y, prawie dwa lata, co prawda, natomiast wiadomo, że coś, na co sami sobie zapracujemy, o wiele lepiej smakuje, stąd też dumnie dzierżyłam w dłoni swój pierwszy telefon za swoje pierwsze zarobione pieniądze.
Dobrze wiem, to tylko gra, przegrałeś to płacz, żadnych łez. Ja słucham, ty mów, wystarczy ci słów, które znasz. Skończę to, o, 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 o,
Jaki jest twój ideał mężczyzny? Ja przede wszystkim uwielbiam osoby, z którymi mogę przegadać wiele godzin. Cenię sobie zaradność i <laughs> z racji tego, że moją codzienność wypełnia w większości mm, uśmiech na twarzy oraz bardzo rozwinięte poczucie humoru, wymagam od mężczyzny tego, aby również rozśmieszał mnie i miał dobry żart. A tak! Moim ideałem mężczyzny jest Justin Bieber. To jest kwintesencja po prostu mojego ideału. Zresztą widzieliście po zdjęciach naszych, że jesteśmy razem od jakiegoś czasu po prostu. Czy jesteś wytrwała w dążeniu do wyznaczonego celu? No to zdecydowanie tak. Generalnie jestem taką osobą, która bardzo, bardzo lubi stawiać sobie poprzeczkę coraz wyżej. W ogóle wydaje mi się, że moje życie składa się tak naprawdę z coraz to nowszych, wyznaczanych sobie challenge'y. Oznacza to wyzwanie, które ja muszę przezwyciężyć. <laughs> Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Bardzo lubię realizować przede wszystkim takie cele, które na pierwszy rzut y, oka yy, czy ucha wydają się bardzo ciężkie do spełnienia. Wtedy ja jeszcze bardziej się nakręcam i motywuję do tego, żeby pokazać sobie, ale też i innym, że uda mi się właśnie je zrealizować.
Wykonałam cały plan za ciebie, zrozumiałam wszystko, czego nie wiem. Odnalazłam
Wyobraź sobie, że masz magiczne okulary pokazujące twoje życie za pięć lat. Czy możesz opisać mi, co widzisz, co chcesz zobaczyć? Widzę siebie jako osoba, która wciąż robi muzykę, bo to kocham i jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Yy, może chciałabym ją robić nieco inną i myślę, że tutaj jest bardzo ważna taka niezależność muzyczna, na której mi bardzo zależy. Yy, poza tym, yy, poza tym, poza tym, <laughs> poza tym, poza tym, <laughs> poza tym, mając już dwadzieścia osiem lat, mam nadzieję, że już swoją rodzinę będę posiadać. <laughs> Bo zaczęłam karierę w wieku czternastu lat, co mi zostało? <laughs> Czy byłaś w miejscu, w którym czułaś się idealnie, magicznie, tak, że nie chciałaś wracać do domu? Owszem, miałam takie miejsce i to było jakieś cztery lata temu, kiedy byłam na Karaibach. Była to pierwsza tak daleka podróż w moim życiu. Czułam się idealnie, wylegiwując się na jachcie i, i będąc z ludźmi, z którymi wspaniale spędzałam czas, będąc z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, telefonów, filmów, telewizji. I myślę, że taki reset i przebywanie z dala od tego wszystkiego, co mam na co dzień i co jest dla mnie naturalne, było dla mnie wspaniałą dawką energii, którą mogłabym przeżywać tak naprawdę cały czas.
Wystarczy ci słów, które znasz. Skończę to, o, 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 o,
Jakie jest Twoje najmilsze wspomnienie związane z książkami? <laughs> Ja jestem przeogromną miłośniczką książek i pochłaniam je w ilościach niezliczonych. Zdecydowanie wolę na przykład książki od filmów. Natomiast jedną z książek, która tak naprawdę zmieniła całe moje życie. Książka nosi tytuł Sekret, autorstwa Rhondy Byrne. I przeczytałam ją w wieku czternastu lat, zaraz po tym, kiedy moja przyjaciółka spytała się mnie, czy jestem tak naprawdę szczęśliwa w życiu. I to mnie bardzo zainspirowało, ponieważ ja nie potrafiłam jej odpowiedzieć na to pytanie. A wychodzę z takiego założenia, że jeśli ktoś się zastanawia nad odpowiedzią na tak proste pytanie, to chyba nie do końca jest szczęśliwy. I to taka czternastolatka, która nie do końca nie wie, czym jest życie, przeczytała sobie taką książkę i mówię, wow, mogę wszystko, nie? No i zaczęłam robić. W ciągu roku moje, moje życie się zmieniło tak diametralnie, że ja wychodzę z założenia, że wszystko zaczyna się w naszej głowie i wszystko rzeczywiście możemy zrealizować w taki sposób, o jakim tylko marzymy. I o tym mówi ta książka, także serdecznie Wam polecam, żebyście ją przeczytali i żeby zmieniła Wasze życie tak samo, jak zmieniła moje.
Dla siebie mój cel.
Dobra. Honorata. Bardzo lubię... <laughs> Honorata.
Honorata. Ja bardzo lubię imprezować, spotykać się z przyjaciółmi, robić sobie sesje zdjęciowe. Jestem cheerleaderką, daj mi A, daj mi B, ja też kiedyś byłam cheerleaderką. I gram w piłkę ręczną. Lubię również śpiewać. Ja też. I grać na scenie. W, w tą piłkę ręczną. A ty jak spędzasz wolny czas? Masz czas na takie rzeczy, które odciągają cię od śpiewu? Oczywiście, że tak. I śpiewanie y, zajmuje tak naprawdę jakiś odłamek moich y, przyjemności połączonych z obowiązkami na co dzień. Ale zapytałaś o wolny czas, y, stąd też y, obecnie już od kilku miesięcy spędzam go na chodzeniu na siłownię, w którą bardzo się wkręciłam. Co za tym idzie, y, również dieta, także siedzenie w garach jest również czymś, co zajmuje moją codzienność, ale bardzo to lubię generalnie, bardzo lubię gotować. Y, Poza tym czytam bardzo, bardzo dużo książek, bo lubię rozwijać siebie jako człowiek i
Jako człowiek.
rozwijać siebie jako człowiek, no. <laughs> Jako człowiek, jako zwierzę.
Rozwijać.
I lubię... <laughs> No, no dobra. Ba... <laughs> Lubię też czytać książki i każdego wieczoru... Yy... <laughs> Mega lubię zasypiać.
I w ręku cię mam, dobrze wiem, to tylko gra, przegrałeś to płacz.
Czy kiedy byłaś nastolatką, byłaś typową dziewczynką, czy raczej chłopczycą? No ja zdecydowanie byłam chłopczycą, ponieważ wychowywałam się na podwórku, na którym byli sami chłopcy. Miałam również starszego brata, stąd też spędzałam bardzo dużo czasu z nim i z jego kolegami. To zahartowało mnie w boju, ponieważ skakałam po drzewach, interesowałam się na przykład e, autami, sportami e, przeróżnej maści. Uwielbiałam też grać w gry komputerowe, które e, z zasady były przeznaczone tylko dla chłopców, czyli na przykład strzelanki, mm, wyścigi samochodowe, czy jakieś strategie. Twoja najnowsza płyta to połączenie wszystkiego, wielu gatunków muzycznych, charakterów, nastrojów i dźwięków. Swoiste puzzle, które łączy twoja osobowość. A jaki jest twój ulubiony puzzle, który kawałek układanki jest tym, bez którego całość nie byłaby kompletna? To tak naprawdę ciężkie pytanie, ponieważ na płycie znajdziemy jedenaście zupełnie różnych piosenek, natomiast ja zdecydowanie pozostaję wierna swoim upodobaniom do ballad. Myślę, że wtedy obnażam się emocjonalnie i to wszystko jest takie prawdziwe i rzeczywiście najbardziej i najlepiej dociera do moich słuchaczy. O czym przekonuję się czytając wasze komentarze, także jest mi bardzo, bardzo miło, że rzeczywiście coś, co mi najbardziej się podoba i co według, według mnie jest najbardziej prawdziwe, najlepiej do Was trafia. Także ja też się cieszę, że jesteśmy takimi puzzlami, elementami układanki, które razem, czyli moi fani i ja, tworzą jedną całość. Ale to było ładne!
Co dałoby, daje Tobie maksymalny poziom szczęścia? Na pewno są to chwile, kiedy robię coś, co kocham, czyli na przykład muzyka, spędzanie czasu z moimi bliskimi, kontakt z moimi fanami, kiedy jestem na scenie, mogę śpiewać. Kiedy czytam, że inspiruję Was do tego, abyście realizowali swoje marzenia. Szczęście również daje mi to, kiedy mogę realizować się w czymś, czego nie mam okazji robić na co dzień, czyli na przykład jest to jazda konna, którą praktykowałam przez wiele, wiele lat, prawie przez dziesięć, a teraz nie mam niestety na to czasu. Wiem, wiem, wiem. Ostatnio obiecałam sobie, że będę w swoim życiu robić jak najwięcej rzeczy po raz pierwszy. Ehm, bardzo marzyłam o tym, żeby pojechać na Mazury, żeby pojechać do Zakopanego, e, żeby zrobić coś, czego jeszcze nigdy nie robiłam, o czym zawsze marzyłam. I myślę, że to są właśnie te chwile, kiedy jestem tak niezaprzeczalnie szczęśliwa.
Mój cel.
Dziękuję Wam ślicznie za wszystkie pytania. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja podczas nagrywania bawiłam się świetnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. I dzielcie się tylko dobrą energią. Pa!
Za ciebie, czy zrobiłam dobrze, tego nie wiem. Odnalazłam miejsce w nim dla siebie. Mój cel.